Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Dzień dobry, Małgorzata Kozicz. A naszym gościem jest dzisiaj Jakub Januszkiewicz, agent nieruchomości. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Czasem można odnieść wrażenie, że ludzie nie lubią czy unikają agentów nieruchomości. W ogłoszeniach można czasem przeczytać, że agentów prosimy nie dzwonić. Dlaczego tak jest, jak myślisz?
Tak, właśnie tak jest. Większość ludzi, którzy wolą sprzedawać sami, oni nie to, że oszczędzają swój czas, tak? Oni bardziej oszczędzają pieniądze. Oni myślą, że agent nieruchomości, on przyjdzie, po prostu zrobi zdjęcie, wstawi to samo ogłoszenie, co i oni mogą potrafić, przyjdzie kupiec i oni powiedzą tak czy nie. No, mówię raczej o cenie. Ludzie po prostu nie wiedzą, na czym polega praca samego agenta, tak? Agent musi być, moim zdaniem, agent musi być dobrym psychologiem, dobrym pedagogiem i osobą, która potrafi rozmawiać o pieniądzach. Ja myślę, że dla każdego sprzedającego swoje mieszkanie jest różnica, czy on wygra więcej o czy 2, czy 5, czy 10 tysięcy. Moim zdaniem to są wielkie pieniądze.
No akurat chyba ludzie myślą, że agentowi będą musieli zapłacić część i bez agenta otrzymają więcej, a mówisz, że jest odwrotnie.
Agent moim zdaniem nie jest potrzebny po to, żeby sprzedać mieszkanie za tyle, ile ono jest warte na rynku, tak? Agent jest potrzebny po to, żeby sprzedać drożej. A żeby sprzedać drożej, trzeba mieć doświadczenie i wiedzieć, jak to działa.
No, jak wybierać agenta, jeśli rzeczywiście ktoś nawet napisze w ogłoszeniu agenta proszę nie dzwonić, a agent jednak zadzwonił, to zaufać pierwszemu lepszemu? Według jakich kryteriów wybierać?
Ciekawe pytanie. Tak naprawdę to moim zdaniem trzeba być otwartym do kontaktu, nie? Zawsze jest warto pójść na spotkanie, poznać, co to jest za człowiek, jakie on ma wartości, jaki ma swój plan do tej pracy i jaką on widzi perspektywę w tym.
Właśnie zajmując się, powiedzmy, czy to sprzedażą, czy kupnem mieszkania, no rozumiem, że to są kwestie już takie wymagające większego zgłębienia, to jest już cały zawód i cała praca, ale jednak ludzie na co powinni zwracać uwagę, od czego zacząć właściwie?
Jakie są ważne kryteria szukając agenta, wybierając? Moim zdaniem najważniejsze wartości w agencie to są takie, żeby on byłby odpowiedzialny, punktualny, wiedziałbym to, o czym on mówi, znałby się na cenach i wiedziałby, kto będzie kupował konkretnie ten obiekt. To znaczy, na przykład ja. Ja jak idę na spotkanie wieczorowe, oglądam mieszkanie, poznaję ludzi, to ja już mogę przedstawić sobie, kto będzie kupował to mieszkanie. Czy to będzie młodsza osoba, czy to będzie jakaś para, czy to będzie, nie wiem, starsza osoba. No to już plus minus to wszystko przychodzi z doświadczeniem.
Agenci jakoś specjalizują się, nie wiem, w konkretnych dzielnicach czy typach nieruchomości, czy że jeden sprzedaje tylko domy, a drugi tam, nie wiem, mieszkania w nowym budownictwie.
Tak, rozumiem. Jak pani myśli, kto będzie kupować mieszkanie jednopokojowe w Karolinkach i jak on będzie kupował? Czy za swoje pieniądze, czy z pomocą banku?
No ja bym powiedziała, że kupuje jakiś taki usamodzielniony już mniej więcej człowiek, czyli taki, który tam już rozpoczął swoją karierę, tak, około 30 i kupuje swoje pierwsze mieszkanie. I bierze kredyt w banku. <laughs>
Tak. To jest jeden z wariantów, jak może być naprawdę. Zgadzam się z tym. Natomiast jak ja bym myślał o tym, to że jako jednopokojowe mieszkanie, to na pewno to będzie kupowała, jak pani mówiła, jakaś jedna osoba. Czy to pan, czy to pani, to nie gra roli. Natomiast pytanie, jak on będzie kupował to mieszkanie, czy za swoje pieniądze, czy z pomocą banku, to powiedziałbym, że większe szanse, że to będzie on kupował za swoje pieniądze. Jeżeli to dlaczego, to powiedziałbym tak, że ten mężczyzna byłby trochę w starszym wieku, możliwie on by już byłby, no, rozeszedł się ze swoją żoną i on za ten cały czas już zdolałby zebrać jakąś część pieniędzy. No i prawdopodobnie, że mu piąte piętro też nie było problem tam wejść na górę.
Czyli agent już to przewiduje w tym momencie i...
Tak. Agent musi wiedzieć, kto będzie kupować. Agent musi wiedzieć, z kim i o czym on będzie rozmawiał.
Mhm. Jaki jest wtedy zakres jakby zaufania klientów do agenta? No w sensie, gdzie tutaj jest już ta granica, słowo, jakby decyzja właścicieli i to, co agent może zasugerować.
Właściciele mieszkania, czyli agenta przyszli klienci, dla nich nie musi powstawać pytanie, czy on jest profesjonalem, czy nie jest profesjonalem. Agent musi rozmawiać o rzeczach. On musi przedstawić cały swój plan, jak on będzie pracował. On musi powiedzieć, za ile mieszkanie może sprzedać on sam i sami właściciele. On musi po prostu, nie wiem, przekazać może nawet jakiś entuzjazm, tak mógłbym nawet powiedzieć, dla samych ludzi, czyli klientów.
I później już oni jakby jemu zostawiają negocjacje z klientem. To już, no znaczy decydują się już, powiedzmy tak, że wynajmują agenta i dalej to już jest generalnie jego praca. W jakim momencie on potem przychodzi do właściciela i mówi, no mam taką cenę, zgadzacie się czy nie? W sensie, czy dużo jest jeszcze takiego za plecami tego, co już właściciele robić nie muszą.
Agent nigdy nie przyjmuje decyzji za samych właścicieli. To znaczy, agent wie, jak trzeba działać, on informuje samych właścicieli i właściciele mówią, robimy czy nie robimy.
Jeżeli mówimy na temat ceny, agent przed spotkaniem ze swoim klientem, on musi mieć przyszykowane, już wykonane transakcje w tej dzielnicy, no, raczej w tym konkretnie w tym rejonie, w tym domu, jeszcze lepiej, jeżeli ten sam rok budowy, no i po prostu, żeby mieć co porównać. Też tam jest napisane, ile to jest kwadratów, którego to roku budowy, ale tam nie jest pewnie tych zdjęć. Zdjęcia my nie możemy zobaczyć, ale jak sprzedajemy mieszkanie, to my nie sprzedajemy meble, ale my sprzedajemy przestrzeń. Meble to one dodają pewnie wartości, ale przestrzeń.
Mhm. No właśnie, co decyduje o cenie mieszkania tak naprawdę przede wszystkim?
Cena mieszkania, powiedziałbym, pierwsze to jest dzielnica. Kolejne to jest mieszkanie, no to znaczy dom, czy to nowa budowa, czy to jest stara budowa, jakie tam jest ogrzewanie na przykład, nie. Jeżeli mówiąc na przykład o starej czy nowej budowie, to weźmy konkretny przykład, Fabijoniszki. Jeżeli wiecie, jest taka ulica jak Salomėjos Nėris, to starej budowy domy, mieszkania kosztują drożej niż nowe, tam co obok stoją.
No tak, czyli zależy od tego, czy właśnie jakościowe jest to nowe budownictwo, tak?
Jakościowe czy...
Gęstość zabudowania.
Tak, właśnie gęstość, bo co my mamy tam? To jak dom przy domu, my widzimy przez okno drugich sąsiedzi, tam tym domy, te ściany ciągle pękają, no i po prostu tak jest, że jeżeli zejdziemy sprawdzić, to cena nowego będzie trochę mniejsza niż starego.
A zdarza się Panu tak, że rzeczywiście Pan trafia do takiego mieszkania i musi je sprzedać? No właśnie takiego, że ściany pękają, wszystko źle, no i generalnie jakby ten, to jak w takim razie zachowywać się? No, kłamać ludziom, czy <laughs> jakoś upiększać rzeczywistość, czy co?
Nie. Nie, kłamać nigdy nie trzeba. Jest tak, że na najgorsze, z najgorszego zrobić najlepsze. Czyli są popękane ściany? To super, że one popękane. W przyszłości pękać nie będzie. Pomalujesz i wszystko. Bo człowiek, on kupuje dom, on kupuje miejsce, on kupuje przestrzeń, ale on już nie kupuje ściany. On płaci duże pieniądze za cały dom, no to znaczy, ale to tam te takie prace malutkie to można dorobić zawsze.
Obecnie podobno w Wilnie jest taki boom na sprzedaż w ogóle nieruchomości, że wszystko wykupują, tak? Jak to się dzieje?
Tak, tak, tak. Są dwa zdania. Pierwsze to takie, że no, w ciągu roku, pół roku dojdzie do nas inflacja, ponieważ i Ameryka narobiła pieniążków, i Centralny Bank Europejski też narobił pieniążków po to, żeby wyratować, nie wiem, ekonomikę, nie? Na świecie. I ja tak myślę, że gdzieś za pół roku, za rok czasu to wszystko dojdzie do nas. Czyli ceny będą jeszcze bardziej rosły i wszystko będzie kosztowało o wiele więcej niż teraz.
No i też miejmy nadzieję, że i wypłaty, wynagrodzenie dla ludzi też zwiększą. Ale jeżeli wracając do tematu, do nieruchomości, to ludzie wykupują mieszkania teraz, bo jak i mówiłem, że oni myślą, że będzie wszystko drożej kosztowało, drożej, drożej, drożej. Też słyszałem takie zdanie, że w ciągu za jakichś 7 lat ludzi po prostu nie będzie ich stać na to, żeby kupić jakieś mieszkanie. A drugie zdanie jest takie, że ludzie bardzo mają nadzieję, niektórzy, że ceny wzrosną na tyle, że po prostu nikt nie będzie kupować. I wtedy już będą ceny padły, padły, padły. Ale ja trzymałbym się tego, że ceny będą rosły nadal.
No właśnie na zachodzie, powiedzmy, to już pewnie są takie tendencje, że właśnie ludzie mogą żyć nawet dużą część życia wynajmując mieszkanie. U nas to chyba trzeba nie tylko sobie, ale jeszcze i dzieciom kupić i w ten sposób sobie zapewnić przyszłość, tak? Czyli jeszcze taką mentalność my mamy.
Tak, ja sam jestem w młodym wieku, ja mam brata, moi rodzice pewnie pomogli jemu tam jakieś, żeby kupiłby sobie w Warszawie mieszkanie. W moim wypadku też tam, jak ja trochę zarobię, rodzice prawdopodobnie dla mnie też trochę pomogą w tym, ale jak na przykład ludzie, którzy żyją na zachodzie, jak pani mówi, tak, oni od samego dzieciństwa no, rozumieją to, że no, przyjdzie się wynajmować. Oni widzą na przykładzie rodziców, rodzice płacą, no to jest po prostu normalna rzecz.
No, gdzie można się tego wszystkiego nauczyć? Właśnie takich rzeczy i praktycznych, i też teorii, rozeznania tego wszystkiego. Na przykład Pan gdzie swoją wiedzę i doświadczenie zdobywa?
Tylko robiąc, tylko robiąc. Moim zdaniem jest tak, że każdy jest swojej specjalności, no, specjalistą, tak? Bo no, ja, nie wiem, pracuję pracę komunikacji, to znaczy ja spotykam się z ludźmi, ja muszę wiedzieć, o czym ja rozmawiam, muszę rozmawiać argumentami, faktami.
To jest taka praca, która właściwie nie ma godzin jakichś, prawda, od do, bo czasami trzeba się wieczorem spotykać z klientami, szykować się i tak dalej. Jak sobie wtedy ułożyć ten dzień, żeby to jednak nie była praca, nie wiem, 24 godziny na dobę?
Każdy tak naprawdę robi to po swojemu. Mój metod jest bardzo prosty, że ja wstaję z rana gdzieś o 6 godzinie, jem śniadanie, sportuję, porządkuję się, jadę do pracy. Ja robię sobie spis, co ja mam robić, co ja mam zrobić za ten dzień. Jeżeli to na przykład jest poniedziałek, czy to niedziela wieczór, ja sobie zaplanowuję to, co ja obowiązkowo muszę wykonać przez ten tydzień. Nie, no też takie plany na ciąg dalszy. No i po prostu zapisuję sobie, co ja muszę wykonać i wtedy też godziny tam, o której godzinie najlepiej jest zrobić coś. No i wszystko trzymam się swojego planu. A też jest tak, jak ludzie mówią, że ten, kto pracuje sam na siebie, może pracować kiedy chce i ile chce, odpoczywać kiedy chce i ile chce.
A raczej jest tak, że ten, kto pracuje sam na siebie, to on pracuje cały czas, bo on zawsze musi wiedzieć, co dzieje się, kiedy, co on musi wykonać, czego on jeszcze nie zrobił i on ciągle myśli, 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 myśli o tym.
Mówi się tak czasami, że na przykład jak lekarz przychodzi na imprezę, to tam znajomi, nieznajomi mogą jego tam, może tam mógłby mnie pan pokonsultować, na przykład coś mnie tutaj kluje w boku. To z agentem nieruchomości nie ma tak, że znajomi nie pytają, jak tam, czy jak sądzisz, ile moje mieszkanie jest warte, może pomógłbyś tutaj, nie wiem, zorientować się, czy sprzedać, czy coś takiego?
Znajomym, kolegom zawsze jest ciekawie, tak naprawdę. Zawsze ile ja spotykam się z kolegami, oni ciągle mnie pytają, jak mi powodzi się, albo jak jesteśmy w gościach u kogo, taki pani mówiła, że zapytać, ile moje mieszkanie może kosztować. Ja na przykład, tak jest, tak jest. Ale pytanie, czy on chce je sprzedać, bo może być tak, że on po prostu dzisiaj ciekawi się, no i na tym po prostu to wszystko kończy się, nie? Ale jeżeli człowiek chce to sprzedać, chce wiedzieć, chce być w temacie, no to wtedy bez żadnych imprez po prostu mówimy, że na inny dzień możemy umówić się spotkanie i wtedy porozmawiać o rzeczach.
Na ile warto wgłębiać się właśnie w temat, jeśli ktoś planuje sprzedać czy kupić mieszkanie? No to czym się trzeba interesować na dany moment?
Wgłębiać się trzeba wszystko, co otacza ten temat, nie? I dlaczego na przykład ja pracuję tą pracę, nie? No, szczerze powiem, dla pieniędzy, bo to można zarobić dużo pieniążków. A żeby zarobić dużo pieniążków, to trzeba robić, pracować. I na przykład ci, którzy pracują taniej i pytanie, jak oni pracują, co oni robią, żeby sprzedać to mieszkanie. I pytanie, co ja robię, żeby sprzedać to mieszkanie. Ja wkładam tyle wysiłku, ile potrafię i wkładam tyle wiedzy, ile mam. Jeżeli czegoś ja nie wiem, to ja zawsze mogę zapytać u swoich kolegów w pracy, siedzę w internecie, czytam, szukam, analizuję i jeżeli coś nie udaje się, zawsze szukam pytania dlaczego.
Cóż, to dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia, jak najwięcej sprzedanych mieszkań, domów i wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.
Naszym gościem był dzisiaj Jakub Januszkiewicz, agent nieruchomości.
We współpracy z Biurem Nordyckiej Rady Ministrów w Wilnie.